Świry. A pewnie nikogo nie będzie. Nie, ten stary ludzki jest tak. Oh yeah. Is it good? Let's go to the... My name is Giorno Giovanna. Oh my god is. Siema trolek 165. Yo. O kurde, stary wróci z mlekiem. Tak no scam. O ja pierdniczę.
No siema!
Siema.
Ty żyjesz?
Tak, jeszcze od dawna.
Jeszcze? A. To chyba sadga jak jeszcze.
No tak, jeszcze. A co ty myślałeś?
No cóż, życie! <laughs> Trudno się mówi.
No, a co ty myślałeś? A, i przyszła twoja kopia na live. Na live jest.
Live jest?
Live jest, tak. Live.
Serio? Dalej mi nie przyszło powiadomienie.
Tak.
Ty, ja powiadomienia mi nie przychodzą.
A, no bo... A, walić to.
Ale, no serio, no serio.
A, co to ma być?
O, trolek przyszedł 165 idol TFTF.
No tak, twoja kopia. Super Idol.
Jaka moja kopia, typie?
Jak to się mówi? Super Idol showing. Umini
O nie.
dobry.
Ogólnie to pieprz się skończył i zrobiłem najgłupszą rzecz, jaką można było zrobić.
Kupiłeś pieprz?
Nie, dmuchnąłem w środek tego. Moje oczy.
Ale debil.
<laughs> Ucichaj.
Ale skręt, wychodzę od takich skrętów.
Nie.
A, skręt, kurde. Dmuchając pieprz. Przecież pieprz, jeżeli zabraknie pieprzu, to się nie dmucha. Tylko kupuje się nowy. O, i zero osób na streamie. Pokczam. Pokczam, widzowie. Których nie ma. Ale walić to. Jeszcze tak. Co ja tak chcę? Oczywiście ogłoszenia na ty. Że mam live'a, bo oczywiście jestem live i mam live, ponieważ live to live. Tak, jest of course. Tak. On nie wejdzie.
A, dam linka do live'a, bo oczywiście, żeby ktokolwiek przyszedł. Nie fajnie zrobiłeś. A ty nie fajnie, kurde, że Bydgoszcz. O, zagram sobie tym Kugemonem, czy nie wiem. Rasistą nie jestem, ale no. Dobra. No może zrobić jakąś wincę. Jeszcze raz. No tak, zrobimy jakieś wice. Czyli misję. A, i dzisiaj są dwie misje z wice. Dzisiaj jest 8-8, takie dane. I dzisiaj jest na Deskogrodzie. Takie coś też jest. No, jest Bartek, no i zajebiście, kurde. No i możemy... Teraz możemy z kółką wzajemnej adoracji. No, brakuje mi to jeszcze Oskiego i będzie git. No. Dobra, wezmę sobie ten kilo, bo czemu nie? Ale sexy. Mrr. Chociaż, ej, zaraz. Czy te kilo kosztowało 1200? Nie, 800. To czemu te kilofy, te tutaj z rzadkości są tutaj, a te tutaj są? Halo, co to ma być? Halo. Tak, Kaskaj poszedł wiadro robić, ale to wiadomo, to jest on. Poczekaj. Albo przyjmę zaproszenie, o. Przyjmę zaproszenie. To Music Pack był zajebisty, no tak, ten Music Pack jest akurat spoczko. Żaden z tych wszystkich Music Packów jest... No może tylko jeden Music Pack jest najlepszą rzeczą na świecie. Dzień 20, udawanie, że <laughs> jestem Simbem. O!
Siema.
Nareszcie! Wszedł do RSI. Ja...
No ja byłem, wczoraj nawet byłem.
Serio?
No byłem. Ale ty miałeś wtedy zamkniętą i no, i miałeś mnie w dupie, więc no sadgę.
A. No, ja miałem wszystkich w dupie wtedy. Nawet siebie.
A ty zawsze masz wszystkich w dupie.
Nawet siebie miałem w dupie! Lol.
Nawet mnie, o, wyróżniony się czuję, dzięki.
Ale każdego miałem w dupie. Wtedy nie tylko ciebie. Co robicie, M? Nie wiem, będziemy robić misję na wideolce. Kto z nami Bartek i Daki?
O, Bartku! O, taki, Doki, o, i Bartek,
No mam osobę do dymów, także będą przychodzić widzowie.
u.
Ej, kierujesz mi tyka, zapłacę. Ja nie jestem Blue, idź do Blue. Ja nie Blue. Ja debil.
Nie wiem, są jakieś przestery, może coś?
No ty jesteś wielkim przesterem.
To czekaj, to sobie mikro... A, to
Twoja stara była większym przesterem. Nie. Czemu nie?
nie wiem, to... Tak.
Lepiej.
Ale nie, zajebiście było wtedy.
To trzeba będę jeszcze bliżej mikro.
Przynajmniej czułem, że ktoś jest na tym streamie.
A.
No. No dobra, to nie wiem, dodawajcie mnie do znaj, to wam napiszę niczek i dodajcie mnie.
<laughs> Specjalność Isekaja.
No tak, ale Isekai ma dziwne te przestery. Dobra, jeżeli nie macie nie znaj, to dodajcie i pogramy sobie misję na Widolce, a potem pogramy sobie wyprawy.
Nie. Nie.
Bo za wyprawy jest ten, bo za wyprawy są oczywiście exp też jest do berki. No jakoś ja tego gumbla musiałem zdobyć. I pewnie Daki przyjdzie, albo nie wiem.
Ja mi znalazłem mapę, która daje dużo expa na Creative.
Co z tego, że mapy na expa to jest sieć tak zwany.
Nie.
Tak!
Chłopie, to oddaję, bo ja sobie idę na taką mapę, sobie siedzę, idę na lekcję i jest wywalone.
A ja sobie idę na enduro, odpalam do piątej fali, siedzę i nagle mam pierdoliard tysięcy expa w dupy.
Serio?
Tak.
O Emi, to nie chciałbyś może jakiegoś endurka zrobić, coś?
Okej. Dobra, walić.
Dobra.
Robimy enduro.
<laughs>
Grasz wyprawę? O, Silver, no to możemy. Dobra, już propozycja wypraw, już propozycja wypraw.
Ale no, to tam po live'iku może. Ej. To może po live'iku chciałbyś może jakieś te zrobić.
Tak.
Endurko.
Endurko? Yes, of course.
No. No i pokczam.
No i pokczam, 2,5 godziny siedzenia.
Oj tam.
Dobra, to wchodźcie, jeżeli ktoś chce. Jeżeli nikt nie chce, to idę odpalać enduro z nimi i ciul. Siema, siema ciastek. I oczywiście ciastka nie zapraszam, wiadomo. I tylko czekam aż tego, będzie na 30, będzie 30 fala i wpuszczę sobie klona.
<laughs>
No. No dobra, ktoś chce? Halo. Nikt nie chce, dobra, to idziemy robić enduro.
Halo, many.
To idziemy robić enduro. Jebać.
Idziemy robić endurko? O.
Jebać, jebać dzisiejsze misje na Widolce.
Dobra, się potem co zrobisz.
To znaczy ty, bo ja już mam dawno zrobione. Ja dobrze akurat robiłem na dwóch kontach.
A to ja tam ja wywalone w to mam akurat.
Ale 70 fałdolków łącznie. I dawno nie było tych misji.
Oj tam. Mam już dwa koła.
O, to jak to się mówi, kupi gifta.
Kupiłem sobie dzisiaj tą anime girl, ale nie oddała, więc ją zwróciłem.
No tak, jak to by nie zwrócił anime girl.
Nie oddała, nie oddała. Więc myślę, że sobie tego kupić.
No to tak porządnie. Yes, of course.
Tego cukrowego, żeby sobie kupić, myślę.
Nie kupuj żadnych, dopiero na 23, 24, 25 najlepiej kupować.
Oczywiście przerwane 200.
Co, połączenie przerwane?
Nie można zagrać w kampanii Ratowanie Świata, Co?
To! Jak to działa? Halo Google. Co to kurde ma być? Nie można zagrać kampanii ratowania świata, bo nie masz ratowania świata? Co jest kurwa? Siema Bartek, to co? Dobra, jak nikt nie pisze, to idę na Genshina. Elo.